Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Daniel Rutkowski, dzień dobry. Rozmowa z Gorzowa. Dzisiaj naszym gościem Jerzy Synowiec, radny Koalicji Obywatelskiej. Witam pana w studio.
Dzień dobry.
Porozmawiamy oczywiście o mieście, o Akademii Gorzowskiej. Jak słyszeliśmy w naszych wiadomościach, nabór zadowalający. Nie wszystkie uczelnie mogą tak powiedzieć. Ale zacznijmy od tematu, o jakim rozmawiają w gorzowskich tramwajach, autobusach, na mieście, w sklepach. Pan się spodziewał, jaki temat najpierw zapytam.
No domyślam się, że będzie chodziło o budżet obywatelski.
<laughs> Budżet obywatelski jest następny w kolejności. Oczywiście będę pytał o
I drogi, no to wiadomo, że to jest parę tematów.
drogi, chodniki. Brzydota miejska, to jest pan jest słynnym tropicielem brzydoty miejskiej.
O...
No dobrze, no ale jako były prezes Stali Gorzów nie ucieknie pan od kilku opinii, komentarzy.
Nie chciałem zaczynać, bo wszyscy o tym dzisiaj mówią. To
Gorzowianie czekają na pana opinię, no bo mało kto ma takie doświadczenie jak pan. W końcu był pan prezesem Stali Gorzów wiele lat, więc jak pan to ocenia? Jest pan zdziwiony całą sytuacją? Pewnie troszeczkę z boku, bardziej na chłodno pan to wszystko widzi.
nie jestem zdziwiony. Patrzę z boku i na całym świecie tak zawsze było, nie tylko w żużlu, ale w piłce nożnej przede wszystkim, że to prezesi zwalniają trenerów. Tak było, jest i tak będzie. I to są sytuacje, nie są to sytuacje nigdy przyjemne, bo zawsze wywołuje to jakiś smutek, żal, niechęć, czy nawet złość. Ale tak jest po prostu. Tego się nie da zrobić w sposób jakoś wyjątkowo kulturalny, wpaść w ramiona z kwiatami, a potem wyszeptać na ucho, że zwalniam cię. Tak nie może być.
No może w piłce nożnej tak jest, ale w Gorzowie trener Stanisław Chomski to jest ikona, to jest pomnik.
Oczywiście tak, ale teraz przejdźmy do konkretnego...
Człowiek jest na stadionie żużlowym i wie, że pewnie trener też tam jest na przykład.
Oczywiście do końca swoich dni będę wiedział, nawet w nocy obudzony, kto jest najważniejszym trenerem w historii Stali, to zawsze powiem Stanisław Chomski. Ale nadchodzi czasem taki dzień, że lepiej przerwać sytuacje takie szeptane niezadowolenia, niż je ciągnąć. Chociaż ja zrobiłbym to trochę inaczej. Zrobiłbym to po sezonie, czyli za tydzień. Wtedy jest łatwiej. Można podsumować pewne rzeczy, a dzisiaj to jest takie niedopowiedzenia. Może byłby brąz, a może by nie było brązu, więc zawsze jest jakiś pole do dyskusji. Myślę, że Stanisławowi Chomskiemu się należy pożegnanie odpowiednie do jego zasług i wieloletniej kariery. Ja myślę, że on jest człowiekiem, któremu jak emocje trochę opadną, emocje opadną po stronie zarządu Stali, to siądą razem i wypiją dwie butelki rudej wody, poklepią się po plecach i rozstaną w przyjacielskich stosunkach, bo zawsze można z pomocy Stasia gdzieś tam porady skorzystać. I jestem
Podobno cały czas ma telefony, w sensie od osób, które potrzebują takiej porady.
Zgoda. No więc ja myślę, że to się per saldo zakończy dobrze, chociaż dzisiaj nie wygląda to zbyt zręcznie, ale na to się składa parę elementów. O pretensje do prezesa, pretensje do trenera, pretensje głównie do zawodników i to tak nabrzmiało. Coś trzeba byłoby zrobić, a najłatwiej no jest jednak zawsze zmienić trenera, choć podkreślam, nie jest to sytuacja generalnie sympatyczna. No.
Moment szczególny dla trenera, 50 lat przy żużlu, akurat w tym roku, nie dalej jak w lipcu przy urodzinach Stali Gorzów trener przypominał ten fakt na naszej antenie i faktycznie sprawdziliśmy, to był moment, kiedy trener Chomski zaczynał swoją przygodę na żużlu, więc te 50 lat, no fatalnie to się kończy wizerunkowo.
To zgoda, chociaż te lata to nikt tak naprawdę w Gorzowie pewno zapytany nie powiedziałby, że to jest 50 lat, bo to kwestia, jak się to wszystko liczy, ale zgoda, no, nikt w historii Stali tyle nie przepracował na jej rzecz. Żaden zawodnik, żaden trener, nikt. I tutaj jakby osobna impreza potrzebna jest wszystkim, i kibicom, i prezesowi pojednawcza, i trenerowi Chomskiemu.
Pojednawcza.
Ja sam chętnie też wezmę w tym udział, jeśli do takiego spotkania dojdzie i zwaśnione strony, powiedzmy, puszczę w objęcia nawzajem.
Pan jako prezes ma też doświadczenie zwalniania trenera Chomskiego. Kibice pamiętają, więc to nie jest żadna tajemnica. Natomiast pana relacje z trenerem są już poprawne? Jest okej wszystko?
Zawsze były poprawne.
Czas zatarł rany?
Generalnie czas zatarł jakiekolwiek tam pretensje czy rany. Wiele razy się wypowiadałem o jego pracy pozytywnie, pisałem, także tak, oczywiście, że tak.
Trener wrócił do pracy za pana kadencji jeszcze, tak?
Także te zmiany no, są czymś normalnym. W piłce nożnej to się nawet nikt nie dziwi, że ktoś jest zwalniany i ktoś odchodzi. W żużlu zgoda, trochę jest inaczej, chociaż bardzo wielu, bardzo wielu szkoleniowców odchodziło no, właśnie z dnia na dzień, to w trakcie sezonów, także to powiedzmy no, nie jest niczym szokującym, choć dla człowieka zawsze jest przykre. Amerykanie, jak wiemy, wynaleźli sposób rozstania się z pracownikami taki oto, że no Bill, ty jesteś najlepszym pracownikiem w naszej firmie, masz zasługi, super, jesteśmy z ciebie zadowoleni, tu masz zniżkę na nasze produkty, tu jeszcze koperta, powiedzmy, na imprezę pożegnalną, no ale od jutra już nie pracujesz, nie?
Dnia na dzień. Mhm. Ale w sumie takie rzeczy usłyszał trener Chomski od prezesa Sadowskiego, czy w wywiadach, czy w oko w oko. Dobry trener, no ale musimy się rozstać. Podobnie zresztą usłyszał Szymon Woźniak. Czy to już jest zaskoczenie, czy nie? Rozstanie z Szymonem Woźniakiem, wypożyczenie go do innego klubu.
Nie, nie jest zaskoczeniem, bo myślę, że kibice nerwowo by nie wytrzymali, gdyby Woźniaka zobaczyli w przyszłym sezonie z plastronem Stali.
Ale dzisiaj opinia jest podzielona, kiedy patrzymy. Wczoraj Szymon Woźniak pożegnał się takim bardzo długim, emocjonalnym wpisem z kibicami Gorzowa, podziękował, zachował się bardzo ładnie. Widać, że też to przeżywa.
Zgoda, przeżywa, ale w sporcie ważny jest wynik, a nie to, czy ktoś przeżywa i ma ładną fryzurę.
Nie ma sentymentów.
To nie ma żadnego znaczenia. On zrobił w meczu bardzo ważnym półfinałowym jeden punkt na najgorszym juniorze w lidze. I to wszystko, na co go było w stanie zrobić. Także to jest no, niewybaczalna forma.
Czyli Lebiediew dobry ruch?
Niewybaczalna.
Mhm. Lebiediew w związku z tym to dobry ruch?
Dobry ruch Lebiediew, młody, znaczy młody jeszcze umiarkowanie młody, ambitny człowiek, Rosjanin startujący pod flagą łotewską, ale to nie ma znaczenia. Jest to dobry żużlowiec, dla którego żużel to jest wszystko i dzięki temu może świat podbić. Wierzę, że tak się stanie w barwach Stali.
Dobrze, to koniec o Stali. Czyli podsumowując w jednym zdaniem, nic takiego szczególnego, niepokojącego w Stali się pana zdaniem nie dzieje, bo kibice różnie to wszystko interpretują.
Nie, no to są rzeczy, które spotykają tak naprawdę większość klubów.
Inne kluby również.
No co się dzieje we Włókniarzu Częstochowa, co się dzieje w Lesznie, powiedzmy i tak dalej. No tam wszyscy do siebie pretensje mają, gdyby noże im dać do ręki, to pół miasta by się wyrżnęło.
Och, to nie idziemy w tą stronę.
No, nie idziemy, nie idziemy.
Nie, nie, nie. Dobrze, ale z punktu widzenia radnego przy sporcie zostaniemy. Pan myśli, że Stilon Gorzów, siatkarski Stilon Gorzów, zaszczepi się w naszym mieście? Jesteśmy po kolejnym meczu w gorzowskiej arenie, wygranym. Arena jeszcze nie, tutaj na arenie Stilon jest niepokonany. Ale jak tak patrzyłem na trybuny, to frekwencji takiej pełnej nie było.
Frekwencja jest moim zdaniem słaba. Zakładano, że będzie dużo, dużo lepsza. Chwalono się, że pół karnetów już sprzedanych jest i tak dalej. To jak się okazuje, to nie była prawda. Moim zdaniem się mamy, ja chodziłem do hali na Czereśniowej, kiedy grali Gorzowianie w Ekstralidze, Hachuła oczywiście i tak dalej, Gumienny, paru innych jeszcze.
No mamy tradycję, mamy kibiców, którzy pamiętają. Siderski, Hachuła.
Moim zdaniem coś kupionego jest traktowane no jednak jak coś kupionego, nie naszego. To jest naleciałość. Można się cieszyć, ale w umiarkowany sposób. Taka siatkówka w Gorzowie nie zaszczepi się, moim zdaniem, na pewno. Oczywiście będą tacy, którzy będą patrzyli na piękno sportu, ale serce im walić nie będzie, bo to są ludzie zewsząd, ale nie z Gorzowa.
Ale mamy drużynę rezerw. Tutaj ta młodzież się rozwija swoją drogą.
Niech ona awansuje. Niech ona awansuje, wtedy wszyscy będą z tego zadowoleni, będą chodzić tłumnie na mecze. Ale nie w taki sposób, jak to teraz się odbyło. W tabelach zresztą w wielu mediach jest ciągle KGHM Cuprum Lubin, a nie Gorzów, nie?
Tak było na początku sezonu, były interwencje i tak dalej, ale przyzna pan, że Gorzów też widnieje przez to w telewizji bardziej, tak?
Zgoda, chociaż w siatkówce ta rotacja klubów jest tak ogromna, że już sam niczego tu nie rozumiem. Jakiś klub jest z Lwowa. Nazwy tych klubów to są takie, że można sobie język połamać i nie wiadomo skąd Ślepsk na przykład <laughs> i tak dalej.
A człowiek mówi, że żużel jest skomplikowany, tak? No dobrze, ale Wilfredo Leon przyjeżdża do Gorzowa niedługo, tak?
Że żużel jeszcze przy tym Nie jest. Proszę?
Ale Wilfredo Leon na przykład przyjedzie do Gorzowa, to jest postać rozpoznawalna, postać, którą będą chcieli gorzowianie zobaczyć.
Zgoda i pewno ten mecz będzie oglądany bardziej tłumnie. Ja mówię o zasadzie. No, mnie takie zaszczepianie sportu nie interesuje.
Okej. Co ze Stilonem piłkarskim? To już jest rzecz, która pana bardziej interesuje. Pytam o stadion, pytam o te takie kwestie gospodarcze. Tutaj klub cały czas czeka na kolejne etapy rozwoju planów stadionu.
Zgoda, to znaczy tak, no prezydent Wójcicki obiecał, że w tym roku, a już dużo nie zostało, zostanie rozpisany przetarg na projekt stadionu, co by oznaczało, że w przyszłym roku można uzyskać już pierwsze pieniądze na budowę stadionu. Bez nowego stadionu, rozumianego jako budowane etapami, powiedzmy, etapami, nie rok, dwa, tylko kilka lat. Nie będzie żadnej poważnej ligi, bo nawet druga liga to jest telewizja, to jest oświetlenie, to są pewne wymogi, także nigdy tego nie będzie bez stadionu. Zresztą stadion piłkarski jest ostatnim obiektem, którego Gorzowowi brakuje. Warszawa nie ma tylu obiektów dla wszystkich dziedzin jak my, a my nie mamy tylko piłki nożnej. Oni na przykład nie mają żużla i innych stadionów.
Zarost trawą stadion.
Za Ostrawą również lekkoatletyczna Skra. A my mamy piękny obiekt. Także bez budowy stadionu etapami nie będzie tu wielkiej piłki. Obecnie piłka tak, no nie ma długów, nie ma może jakiegoś rewelacyjnego składu, no ale czas pomyśleć o awansie do drugiej ligi.
Ale jest nowy prezes.
Bez względu czas pomyśleć o drugiej lidze. Jeśli nie w tym sezonie, to najpóźniej w następnym. Gorzowianie się już znudzili tą walką ciągłą w trzeciej lidze z zespołami, których nie ma na mapach.
Będzie marazm, jeśli tak zostanie, tak?
Dokładnie. Nikt tego dłużej nie wytrzyma. Ja sam już jestem znerwicowany przez te jazdy po rozmaitych wioskach, wioseczkach, mieścinach i tak dalej. Musimy nakierować się na drugą ligę. Kibice tego też oczekują od dawna.
Dobrze. Nasi słuchacze oczekują, żeby odpowiedział pan na pytanie, które gdzieś tam pojawiło się właśnie od słuchaczy w internecie, pod postem, który zapowiadał pana wizytę w naszym studio. Co z podwórkiem przy ulicy Krzywoustego? To jest podwórko, którym się pan zainteresował z powodu nie tego, że jest ładne.
Bo się tam, tak, kiedyś tam byłem, ja dawno w tym miejscu bardzo nie byłem, kiedyś tam wszedłem i mało się nie utopiłem.
I co dalej?
I dlatego się po deszczu, i dlatego się zainteresowałem, no jaka jest tego przyczyna, że tam na tym całym podwórku jest nieładnie, jest podtapiane.
Brakuje odwodnienia.
Napisałem najpierw interpelację do prezydenta miasta, odpowiedziano mi, że problem jest skomplikowany, bo tam są stosunki własnościowe bardzo mieszane i wspólnoty, i prywatne, i te garaże, i coś tam jeszcze, że to trzeba uporządkować. Ale ja tego wszystkiego sam nie zrobię jako radny, to jest oczywiste. Ja mogę na przykład zrobić jedną rzecz i zamierzam to zrobić. Za kilka miesięcy będzie nowy budżet radnego. Ja mogę przeznaczyć pieniądze, te, które mi przysługują do dyspozycji, na budowę pierwszej jakby odstoi takiej kanalizacyjnej od strony ulicy Krzywoustego, bo tam zatapiane kompletnie. Podobno to na początek jest dobry krok, a dalej to się musi miasto włączyć, jakoś zjednoczyć te wspólnoty, dać im pieniądze, niech też sami od siebie trochę zrobią. To jest do zrobienia, ale wymaga to wysiłku wszystkich ludzi. Jeden radny tutaj nic nie zdziała, bo to jest za duża inwestycja. Ogromne podwórko, ono mogło być piękne, to mogła być oaza taka jak kwadrat tam wewnątrz, no ale to mówię, to nie są drobne historie.
Mówi pan, ja mogę dać, to znaczy, że mamy deklarację, że rzeczywiście tak będzie.
Tak.
Mhm. Okej.
Oczywiście, że tak. W ramach tego budżetu, no tak, tak jest.
Swojego budżetu radnego, tak, bo radni mają taki budżet, który mogą na takie rzeczy właśnie przeznaczyć. Budżet obywatelski, dzisiaj spotkanie a propos tej części takiej ogólnomiejskiej. To jest temat, który pana interesuje, czy nie? No przecież tym budżetem obywatelskim też można Gorzów zmienić, jeśli chodzi nawet o estetykę, to o czym często pan mówi.
Oczywiście, że tak. Mnie interesuje bardzo estetyka. W październiku, na przełomie października, listopada wyjdzie drugie wydanie 100 miejsc wstydu, gdzie będzie 100 zdjęć obiektów szkaradnych, wstydliwych dla miasta. Mówię o samym szeroko rozumianym centrum miasta. Gdyby to się zmieniło i te 100 miejsc zniknęło albo zostało upiększone, zabudowane i tak wykorzystane inaczej, to myślę, że Gorzów byłby dużo, dużo ładniejszy. Od poprzedniej edycji minęło już parę ładnych lat i niemal połowa tych obiektów już nie istnieje albo istnieje w tych miejscach coś nowego, ładnego, pięknego, z czego możemy być dumni. W tym kierunku powinniśmy pójść. To jest pierwsza rzecz. To jest pierwsza rzecz. Na to potrzeba sporo pieniędzy, ale większość to są obiekty, gdzie prywatni inwestorzy są gotowi wyłożyć pieniądze. Pierwszy przykład i jedyny, żeby nie zanudzać, kamienica secesyjna na rogu Krzywoustego i Dąbrowskiego, 30 stycznia Dąbrowskiego oraz Łokietka Dąbrowskiego oraz ruiny po piwnicach przy Walczaka. Człowiek, który to zaczął robić, porzucił tę pracę. Podobno komuś to odsprzedał. No to jest przecież wstyd na całe miasto, że tak się dzieje. To są obiekty, które tam obrazują nasze miasto jakby dla wielu ludzi, którzy tam przejeżdżają od wielu, wielu lat. Ale jest takich obiektów prawie setka. Po drugie, co jest ważne, nie tylko kwestia piękności Gorzowa, ale też jego funkcjonalności. Ja z uwagi na to, że moja córka Helena poszła do szkoły publicznej 21, do drugiej klasy już. Ja tam remontuję z budżetu radnego toalety i muszę powiedzieć jedno. Oglądałem kilka szkół podobnych, wybudowanych wszystko już po wojnie, bo u nas tylko takie szkoły poza tam...
Trzynastka jest bardzo podobna do 21.
Takiego braku dofinansowania ja nie widzę nigdzie indziej. Tam sale gimnastyczne się nie nadają do WF-u po prostu. To jest dramat kompletny. Ja zacząłem od toalet, ponieważ no, to jest jakby taka rzecz najpilniejsza dla ludzi, ale nie doinwestowanie szkół Jest okropne i tu powinniśmy zwrócić uwagę na to, żeby jednak całościowo, kompleksowo to zrobić, bo to jest dla tysięcy młodych ludzi, którzy w ten sposób się uczą jednak, jak to powinno wyglądać i że to trzeba potem szanować. Jak to jest brzydkie, brudne, zniszczone, to się tego nie szanuje i potem się w życiu też podobnie postępuje.
Tego się nie szanuje.
I to jest nie tylko CEZIP, który jest wizytówką Gorzowa, nie tylko Akademia Jakuba z Paradyża, ale podstawówki, bo szkoły średnie bardziej potrafią o siebie dbać.
Czyli nie tylko CEZIP, który ma być tutaj... Ale Akademię też dzisiaj musimy wspomnieć. Przecież rusza rok akademicki. Nabór jest zadowalający. Mamy pierwszych studentów w Gorzowie prawa. To robi wrażenie? Na prawniku?
Robi wrażenie, oczywiście. Ja nie chcę wchodzić w szczegóły, że pierwsze lata to jest przetarcie śladów, że trudno się nam będzie równać od razu do Uniwersytetu Adama Mickiewicza, czyli Warszawy. To prawda, ale dzisiaj taka potrzeba jest na prawników. Sądy mają masę wolnych etatów, prokuratury cierpią na brak ludzi. Potrzeba produkować ich również na miejscu. I dlatego jestem obiema rękami za tym, do klaskania oczywiście.
I do głosowania jako radny na kolejne środki na Akademię, tak?
Cieszę się. Tak. Tak, oczywiście na kolejne środki i z miasta, i z budżetu marszałkowskiego również, ponieważ tam są też pieniądze na to i Akademię powinniśmy wspierać, ponieważ no jest to nasza uczelnia.
To jest.
Na zachodzie takich miast bez wyższej uczelni nie ma właściwie jak Gorzów, nie?
Są wystarczające środki. No właśnie, bez tych kwot z Urzędu Marszałkowskiego trudno będzie o taki solidny krok do przodu.
No musi, rozmawiam ze swoją małżonką, która powiedziała, że w tym roku się bardzo mocno zaweźmie i będzie pieniędzy, ile tylko można nieść, to będzie niosła do Akademii Jakuba z Paradyża.
Myśli pan,
Jako przewodnicząca sejmiku oczywiście, nie jako osoba prywatna, nie?
Mamy zatem mocną deklarację. Będziemy trzymać za słowo i sprawdzać, kontrolować. Zresztą rozmawiamy o Akademii Gorzowskiej bardzo często. Jerzy Synowiec, radny Koalicji Obywatelskiej, gościł w studiu Radia Gorzów. Dziękuję bardzo.
Również bardzo dziękuję.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.